Uuu, dobra, dobra, fajnie, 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 dobra. O nie, <laughs> nie, nie, proszę nie. Nie, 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 nie.
Poszedł?
Ło.
Nie.
Ej, wydaje mi się...
Grenadier był, to wiem.
No był grenadier na pewno.
No o tym mówię, że bejcik na Grenadzie?
Nie, właśnie ja trochę spanikowałem, nie chciałem tą rolą zginąć, ale no.
Grenadier nie żyje.
Dym nadal był, to
Grenadier nie żyje?
Grenadier nie żyje.
Nie no, wy
może grenadier nie żyje.
macie, mi, macie talent w zbijaniu mi tarczy.
Mm, ojoj. Crafter, spokojnie, przeżyjesz tą rundę, znaczy tą grę, znaczy... E, skipujemy.
Jeszcze pierwszą.
Przeżyjesz pierwszą
Tak, tą rundę przeży...
No to, no to sus na niego po prostu.
Tak, leciutki.
Nie wiem, ja tam kontynuuję tradycję, że
Grenadier is dead?
Grana...
kiedyś to się stanie, że Crafter przez...
Grenadier is dead!
Mm.
How is Grenadier dead?
How this is possible? It's not how this is possible. <laughs> Nie no, na, nie na Crafta!
To nie ten
Czemu? No ja ledwo żyję!
<laughs> Oni bardzo chcą, żebyś umarł.
No dobra. E, czy tarcza... E, a dobra, e, w ogóle nie mówimy o tej roli. E, Cleric działa tak, że po prostu daje tarczę. I w sumie tyle. I mogę wyczyścić typa z, z jakiegoś na przykład tam... E, nie wiem, z arsonistowania albo z plagbero, plaguberostowania? Takie coś istnieje? Możliwe, że istnieje. Więc mogę go wyczyścić. Jestem loversem z Szezulcem. Dobra. Eee, chyba Szezulec ma już ochronkę na, na ten, na całą grę. Chyba. Dobra, weźmy, wyczyśćmy kogoś. Weźmy, wyczyśćmy Crafta. Mm, dobra, chodź. Zapytajmy go, zabiłeś?
Fuck fast, co to było?
Was?
Co? Jeszcze raz powiesz?
Czemu mijałem cię z tym ziomkiem dwie sekundy temu, on nie żyje i to odbiegasz od ciała i wbiegasz do tego na rakietkę. I ty...
O, minąłem się z Olką pod dropshipem, poszłam do L, co ty pieprzysz?
Aha.
Olka,
No nie wiem.
Właśnie to,
Minąłem się z tobą i czekaj,
No Poko, mo Poko może mnie na pewno sklirować z tego killa.
Czekaj,
Ale byli, to jest w, jesteś w labie.
Tak.
Szaszulec, widziałeś.
No tak, widziałem, że byłeś obok mnie.
No minąłeś się ze mną, no właśnie.
No to Saszulec może być drugim tym impo.
Ale Poko, Poko, jakby co, ja byłem teraz z tobą w labie. Jakby co.
A.
Nie, nie, Szazu, Szazulec, Szazulec jest dobry, bo dał mi coś takiego bardzo fajnego.
Przecież ja tam fan tego, fan kwasa widziałem.
Nie, ja, by- ja byłem flux z tobą teraz w labie.
Nie.
Pan Kwas odbiegał od ciała.
Ja, ja wszedłem do... A, o to chodzi, dobra, bo ja wszedłem do laba, mi widziałem Poko i właśnie mapkę.
I mapka wybiegała, a ja wybiegałem.
Nie no, to ziomek wbiegał do rakietki.
A to nie, to nie, to ja byłem głębiej, tam za tobą.
Jest.
Pretty sure,
Fifi, Fifi będziesz, Fifi będziesz medykiem. Fifi.
Dobra, to tarczę ma przez całą grę, czy nie? Tak, dobra, czyli zabił go. Dobrze. Czekaj, czekaj, Szazulec, ja ci chcę dać tarczę. Chodź, chodź. Chodź. Jezu, powinienem zrobić te taski wreszcie, ale dobra. Chodź, Szazulec, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Siup. Powinno to być do końca rundy, taka prawda. Że do końca tej gry, ale no dobra, niech będzie.
Mogę reportować ciała, bo jest przez drzwi.
Brzezina, mam pytanie. No, wiele pytań.
Tak, ktoś zabił na komsach i wszedł do środka i akurat się skończyły komsy, jak był w środku.
Spokojnie.
To jest Fluk.
Spokojnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wiem, bo widzę, jak osoba chyba przebiegła przez laboratorium, a tam, gdzie przebiegała, to widzę ciało.
Yy, Liv, czemu to jest Fluk?
Ale czemu ja? Czemu ja?
Bo mnie zabił.
Co?
O, altruista!
Ale jaki altruista? Czym ty... Aha, bo że wskrzesił.
Bo, bo faktycznie
Ja teraz, ja teraz byłem generalnie po dwa.
Jest, jest roliłam. You are altruistą.
Ja teraz byłem po dwa.
No wiem, mijałeś mnie.
ja jestem w stanie to uwierzyć, bo wydawało
No ja Michelosa, ja teraz Michelosa mijałem.
No to jak to był went? A co jak to był went?
Michelos nie potwierdzi, teraz ja...
No nie, nie potwierdzę
Nie, nie.
Ale ja byłem...
cię.
No jak to nie?
No nie, nie mogę cię potwierdzić.
Przecież ja byłem obok ciebie teraz.
No teraz tak, ale wcześniej to nie wiedziałem, nie wiem, co robił Leaf.
Fluk.
What? What?
Skoczyłeś do Wenta.
Drugi
Kiedy?
Mam pytanie, gdzie, czy jest węd w
info.
Po tym, jak mnie zabiłeś.
dekontaminacji?
W deko nie ma chyba.
Przecież nie byłeś w deku, byłeś w labie.
A, bo myśl... A, no tak, tam, tam są dwa ciała akurat.
Egz- Egzetu nie, mo- Egzetu nie pewno nie może być, bo z pewnego powodu wiem, że Liv czysta.
Ale gdzie?
To ma sens.
Z jakich powodów?
Z tego powodu wiem.
Bo to ja mam na nią egzę.
A, dobra.
<laughs>
Z pewnego powodu nie
O, no i o to chodzi.
Czy to był sens?
wykrętuję.
O, sorry,
Dobra. Fluk!
Oj, oj.
Kurde.
Oj, oj.
Funkwas, Staszulec, proszę się tłumaczyć z swoich wyborów.
Skipnąłem, bo tak.
Proszę, Funkwas.
Szazulec mnie chroni, więc nie, więc nie głosujcie na niego.
Fantas.
Szazulec nie dostał się do drugiej tury, nie głosujemy na niego.
<laughs>
Zaraz, co? Co to się stało? E?
Dobra.
Dobra, guys, a więc okej, zakładając po reakcji Fluka będzie traitor.
Martwi głosu nie mają.
O, mogę się, już wiem, co się
No.
No to,
stało.
No.
no to i tak ten, i tak, i tak, i tak ee, z traitorem, z, na traitora nic nie możemy zrobić teraz.
Dobra, guys. Dobra, guys, dziewięć.
Mój mózg w tym momencie się wyłączył.
Guys, dziewięć na dziesięć e, strzał. Prawdopodobnie to ja będę traitorem, bo mam wszystkie taski zrobione.
O, możliwe, ja mam trzy dopiero, <laughs> przepraszam.
Ej, a nie, Ja też mam trzy, spokojnie.
Jakim cudem? Jeszcze, jeszcze powiedzcie mi, że nie jesteście rolą investigative, no błagam.
Dobra, dobra. Nie, do, dobra, ja nie jestem investigate. No, o, a, ja miałem nie mówić.
Jak? Co ty robiłeś?
Nie, ty przecież... Michelos, nie kłam, jesteś neutral investigative, powiedziałeś mi to.
<laughs> On jest neutral support.
Jestem loversem z craftem.
Dobra, dobra.
On jest neutral support.
Nie, zobaczmy, jestem, nie jestem traitorem. Aj! Kurde no, szkoda.
Chyba nie ma szans.
Co się stało? Naprawiłem mikrofon, działa mi?
Powiem tyle.
Czekaj. O, działa mi.
Działa, działa.
Naprawiłem.
Otóż to, były trzy ciała na komsach. Więc prawdopodobnie jakiś Warlock, ewentualnie traitor z abilitką Warlocka. No,
Bo traitor wybiera ról, jakich nie było, tak?
Dobra, ja mam pytanie.
Można wybrać chyba takich, które są, nie wiem.
Mm, Mam pytanie.
Nie wiem. No.
Olka versus Liv. Który z was zabija?
E, Ja byłam, ja byłam na kamerach w ostatniej sekundzie, musiały się poświetlić.
Nie no, tak szczerze, jestem traitorem. Który z was zabija? Jest, chcę zrobić jeden na jeden.
Dobra, ja spadam.
Jesteś traitorem?
Mam traitora Warlocka. Który z was zabiłem? Tylko trzy osoby, a jedna osoba jedną. Który z was zabija?
Tak.
Zrobimy prawdziwe jeden na jeden.
To być zawsze Jester, także... Nie.
Co?
Jakoś tak bardzo ci właśnie się przyznajesz, wiedząc, że może cię odstrzelić.
No dobra, no pytam się. Mam pytanie. No po prostu przez Olka, Liv. Który z was zabija? Chcę zrobić prawdziwe jeden na jeden, proszę.
Ja zabijam. Ja zabijam.
Myślisz, że ktoś się przyzna?
Obiecujesz.
Ja zabijam.
Brzezina to Brzezina. Brzezina to Brzezina. Myślisz, że ktoś, ktoś poza nią by się przyznał?
Jestem glitchem.
No okej, no to, na, no to robimy remis.
No to skipujemy, no. No to skipujemy.
Nie, przez Liv. Liv.
Czemu leave? Czemu leave?
Oni zagłosują na mnie, ja mam tiebreakera.
A, ta, try, try, okej, try breaker, spoczko. No to dobrze, to możemy leave. Dobrze, to możemy leave.
Aha.
O wow.
Ki- Gdzie killerów dwóch?
Nie ma co jeść.
Nie.
Tam rzeźnia. Liv, Olka, głosujemy.
No.
Czemu?
No bo ja jestem killerem z fanclassem. Co będzie uczciwe one v one? Paliw.
Niemiło.
Paliw.
Niemiło, wiecie? Niemiło.
Wiemy. Anyway, coś zrobisz z tym?
A dobra, skipuję to.
Jak to był Exowin, to absolutely well played według mnie.
Nie wiem.
To absolutely well.
Jak jest to, to po prostu well played.
Jaki etap rundy?
Chyba, chyba nie
E, cztery osoby.
Nie,
Jeszcze długo, jeszcze długo.
Chyba nie mam szans w ogóle.
A, trzy osoby, nieważne.
A to jakim jesteś crewmate'em? Szybciej pójdzie po prostu.
No mo mogę powiedzieć, że jestem tu investigative. Mhm.
Jezus, a czemu nie możesz się po prostu przyznać? Jakby tylko i wyłącznie przedłużasz.
A co? Będzie, będzie zabawniej.
Przy... Przedłużasz bez powodu.
Na rel. Będzie zabawniej.
Eee. Dobra, wywalam się.
Jakby nie mam szans.
Dobra.
Dobra, wywalam się.
O wow.
O! Jo, drugi raz. Nice. Dobra. Weźmy sobie, zróbmy taseczka. Dobra. Kto jest moim Guardian Angelkiem? Coś, coś, coś chyba ten. O, dobra, kto, który? O, Liv. No i dobra, fajnie, bardzo fajnie. No i to mi się podoba, że tego Guardian Angela mam. No i to się szanuje, guys. To się szanuje. Eee, a może zobaczmy, czy na... Nie, nie ma. Dobra, nieważne. O, szybki.
Przepraszam bardzo.
Coś ci te nóżki tak szybko nie biegają.
Um, ale ona, ja ją widziałem dwie sekundy temu, więc się nie zastanawiam, czy to nie był bait.
Ale nie, nie, przecież Drakalis literalnie biega pod skałką.
Yy, Sorka to nie był bait.
No tak, minęłam Olgę
Ja to wiem.
Nie,
żywą i pobiegłam dalej.
nie bait.
Ja mogę oczyścić Komediego, a Komedi pewnie może oczyścić mnie, tak?
Nie.
Ja wyczyszczam Crafta, bo ja za nim biegłem, bo to była moja taktyka, by przeżyć pierwszą grę.
Bym ja przeżył, czy byś ty przeżył?
Jevil Krill. Clear.
Albo byśmy obydwoje zginęli, albo byśmy obydwoje przeżyli.
Myślę o...
Y, Anyway, y, tak, to nie mógł być bait, ale nie, dla mnie to nie wyklucza, że nie mógł być to self.
Ale...
No.
Bait to nie był, tak wam to powiem.
Już na pewno przed chwilą padło.
Ale mam pytanie, Drakalis, gdzie teraz
Eee.
Tak.
jesteś?
No jestem na wejściu do admina z prawej strony, tak trochę powyżej.
Tak, jesteś tam, ale odbieg- nie odbiegałeś przypadkiem od ciała?
No. Nie, minęłam Olgę żywą.
Najgorsze jest to, że ja widziałem Olgę tak trzy dwie sekundy temu żywą, więc jedna z tych dwóch osób zabiła.
Kiedy? Ale przysięgam, że ja wychodzę, idę, idę pod labę, widzę ciało Olgi przy skałce.
I na pewno nie zabiła tego Liv.
I jestem...
Może jakiś super albo bomba?
Może ktoś się schował za skałką.
Raczej mało prawdopodobne.
A, tam też może się schować.
I po prostu tak kampił.
Raczej mało prawdopodobne, że super. Na pewno Liv tego nie zabiła.
Mam pytanie, czy Drakalis jest znowu Giantem?
Nie. Tym razem nie.
Ja jestem Giantem.
Czemu jak mówi <laughs> Drakalis, to się mi pojawił Reginald gada?
Liv jest, Liv jest na pewno czysta z tego killa, ponieważ e, ma Olga mnie, ciało Olgi mniej niż e, trzy sekundy, a w tym czasie jest, Liv była w labie, więc ona nie mogła tego zabić, więc ona jest czysta.
Liv czyściutka jest. Liv jest czyściuteńka.
S- sam wiem, bo ją szorowałem.
Guardian Angel.
No, o, dobra, nie wiem, chcemy skipnąć, czy chcemy wywalić e, Fifi?
Ja głosuję skip.
Nie wiem, mi Fifi.
Dobra.
A czemu mnie chcecie wyrzucić?
To nie jest bejcik, zostawcie Fifiego.
Albo ciebie- Albo Fifi, albo Drakalis.
Jeśli to nie był bait, to nie jest raczej Albo super.
Albo, e, Draka, albo Fifi, albo Drakalis. Nie, jedna z tych dwóch osób.
super.
Moje super tajne informacje mówią, że to nie jest bait.
To jest super tajna informacja.
Ja mogę-
I teraz mam, wam rzucić te, mam wam rzucić znowu tą monetą.
I saw it
Nie, nie trzeba razem.
Nie, nie rzucaj, bo ja
Fifi, Fifi, wrzeszka czy orzeł.
Dobra. E, weźmy po prostu sprawdźmy Drakalis. Jak będzie blisko ciała, to znaczy, że Drakalis. Jak nie, no to... No... No wiadomo kto. Faflak. Jak to się w ogóle było? Gdzie to ciało w ogóle było? A ktoś w ogóle powiedział, gdzie to ciało było? E, o, tu było ciało, dobra, nieważne, dobra. I teraz chodźmy znaleźć Drakalis. O, o zła, zła, zła. Dobra, trochę już czasu minęło. O. Dobra.
Ciało jest stare.
Dobra, e, to ja mogę powiedzieć tylko jedno.
Brzezina wie ile.
E, pewnie, pewne nadprzyrodzone moce pokazywały mi jedną osóbkę.
Jaką?
A tą osóbką był Adrakalis.
Jakie moce, co ci pokazała?
Dlaczego?
No, no, jak, no jakbym powiedział, to, to by mnie ostrzelono, ale no moje moce...
Dobra, to ja powiem, jest mediumem.
Ja już chyba wiem.
Rozrzucaj.
Aha!
Wow.
Wystarczyło być szczery.
Dwóch impo w pierwszej rundzie, dwóch impo w pierwszej rundzie, mnie coś zaraz trzaśnie.
Wow.